Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj gramy w FIFA. StawiU kontra Dymek. Dzisiaj jestem Barceloną, Damian jest Manchesterem i zobaczymy, który z nas okaże się lepszy w kolejnej konkurencji, jakim jest FIFA. Więc możecie powoli wchodzić na live'a. Kto nie zdąży na streama, zapraszam do odtworzenia. Wszystko będzie zostawione.
Dobry meczek się szykuje, gramy do trzech, gramy do trzech.
Dobry meczek się szykuje, tak.
Zwycięstwa jak w UFC graliśmy do trzech wygranych bitw, więc 3-0 Kuba mnie pokonał w UFC, ale
A dzisiaj zobaczymy, jak będzie na FIFA.
dzisiaj mu pokażę, jak się gra w piłkę nożną i w FIFA. Jak robi się fajne akcje.
Tak jest.
Okay, let's go.
A to już pierwsza akcja, myślę, z bramką. Aj. Damian, nie ukrywam, miał formę.
No, wczoraj było flow. Ale to też dlatego, że miałem długą przerwę, a jak się ma długą przerwę, to potem się fajnie gra, bo jest czysta głowa i pełna pomysłów na tworzenie akcji.
Dobra. Lecimy. Dobra, pierwszy strzał, no, udany.
Pierwszy strzał.
Udana akcja. Zaraz zobaczymy. O Boże.
1-0. Bruno Fernandes.
Nie dobra. Mam tu gdzieś.
Jesteś Team Dymek.
Nie, nie.
Barcelona poleci tutaj dzisiaj.
Team StawiU tutaj jest, ewidentnie.
Coś ty.
Ewidentnie, patrz! Aubameyang! Ach.
Przechodzimy do Ronaldo, żeby tutaj pociągnął za sobą akcję. Fernandes.
Trzeba się skupić, naprawdę tu trzeba się skupić, bo ten gościu tutaj oszukuje.
Dribbling. Pięknie i szukamy jakiegoś miejsca do strzału. Szukamy. Pomale. Piqué robi pressing.
Piłka robi pressing, uwaga.
A.
Wychodzimy szybko.
I 2-0! Siu!
Afición, esta es para vosotros.
Co tu się dzieje?
Ale brameczka. Glory, glory Man United. Glory. Ale Kuba będzie płakał, nie będzie spał.
No.
<laughs> 2-0.
Tutaj trzeba się skupić, bo tutaj mam za dużo rzeczy dookoła siebie.
No ale jesteś, wiesz, jak chcesz streamować, to musisz być skoncentrowany cały czas.
Niestety, no muszę się skupić w końcu. Uwaga. Patrz, patrz, co się dzieje teraz.
Ale mam bramkarza dobrego. O nie!
Jest! Tak jest! <laughs> 2-1, wracamy!
O nie, ależ dynamicznie tu się dzieje.
Wracamy!
<laughs>
20 minut to pierwsze bramki, ale jest fatalna obrona. Po obu stronach.
Ofensywna gra po prostu. Tak jak w Czeskiej Republice.
Ofensywna gra, no tak. Patrz, co się dzieje teraz. Depay.
Dipaj, dipaj, dipaj.
Na prawą nogę. Techniczny strzał po długim. Aj!
De Gea, Dawid De Gea, Dawid De Gea.
Prawie. Mało brakło, naprawdę mało brakło.
O. Ronaldo! Pua!
Rozegrać.
Stracona szansa.
Dobra. Z pierwszej.
Kurde, o nie. Jest. Nie!
Dobra, mamy to.
Dziecko mi strzeliło gola.
2-2. Wracamy.
Pedri.
Wracamy.
Niedobrze, 2-2, 50 minuta.
To mi się podoba. No!
Faul! Nie!
Teraz!
Dobra, jest Waran.
Biegnij!
Waran jest szybszy, patrz. Kosa. Nie ma!
Nie ma!
Ale fart! De Gea jest przekotem. Mówiłem, o nie!
To jest... Aaaa! Ja wiesz.
W ogóle takie zaskoczenie tutaj w 11, bo Cavani jest na prawej obronie, nie wiem, czy zauważyłeś.
<laughs>
Ale uważam, że to jest potencjalna dla niego pozycja. Dobre warunki. Dobre podania ma.
Co to było?
Dobra.
Dobra. Patrz jaka piła!
O kurde!
Piłeczka. Tak jest!
Nie! Fatalnie.
I gdzie tutaj jest Dymek?
3-2.
Nie ma go! Nie ma go.
Śmieję się. Proszę jest.
<laughs> Ostatnie mecze stary ma.
Tak.
<laughs> Na pożegnanie. Patrz!
Tak!
Nie! Co to zrobiłem?
Siu! Nie ma, nie ma, nie ma!
Co on zrobił, ty?
3-3. Sztos!
Jak to przeszło tam, kurde?
Vamos!
Tam w ogóle nie było miejsca.
3-3, ale mecz. Finał Ligi Mistrzów normalnie, nie? Ale fajny byłby finał Ligi Mistrzów taki w tym roku.
Tam nie...
What did he say?
Patrz, patrz, co się dzieje teraz.
Nie ma, nie ma nic z tego. Już widać, że to jest po akcji.
Patrz, co się dzieje! Jest!
De Gea się kładzie, jakby grał, bronił w futsalu, nie?
Tak jest, panowie! <laughs> 4-3!
United w Lidze Europy gra. No, tak myślałem. Oni grają
<laughs> Taki z niego kibic.
<laughs> Myślałem, że są w Lidze Mistrzów. Serio, stary? To żeś mnie zaskoczył teraz, kurde.
Za gość w ogóle.
Ja myślałem, że oni są w Lidze Mistrzów, stary, w tym roku.
Nie wiem, serio?
<laughs> Tak.
Nie, nie, bo nie. Ja co robisz?
No serio, ja się nie znam na piłce w ogóle.
Już było o tym memy.
No to nie, ten sport nie interesuje za bardzo. O, dziada, bum!
<laughs> To jak stracę, to się wkurzę, nie?
Prostopadłe.
Rzucam padem chyba. Jest, ale fart.
Ale! Szczel.
Patrz, co się dzieje teraz.
Kurde.
Widzisz to?
Jest 4-4, ostatnia minuta!
Patrz, co się dzieje. Patrz, co się dzieje!
Ostatnia minuta!
Auba!
Maguire zrobił ślizg!
Nie!
Co tu się wydarzyło? Maguire zrobił ślizg i nie trafił gościa, a ten kopnął obok bramki.
Nie!
Jochi fart. To...
2 minuty zostały.
Tak, i prawa Rashford. Patrz, zakończymy to. Boom! Jak z okienka wybronił? Niemożliwe, stary. Co tu są za akcje?
Kurde, co tu się dzieje?
To powinno oglądać milion ludzi, a nie 5. <laughs>
<laughs>
Takie mecze.
Mega stary. Kurde! Dobra, koniec.
Nie ma końca, gramy do końca.
4-4.
O, teraz się gwiznął, fajnie.
4-4.
Jest dogrywka.
Zajebiście. To chyba był taktyczny trening.
Jesteś na treningu? To jesteś, tak.
Tak.
Ale nie!
Nie!
Skiełzło!
Pedri, tak? Do zmiany!
Skiełzło. Mówię ci, ty miałeś wejść i pomóc, a nie przeszkadzać nam.
To jest akcja. Jest!
Jak on to strzelił?
Tak to się robi.
Jak on...
5-4.
Nie. Koniec. Ale numer.
Pierwszy mecz.
No, pierwszy mecz.
Pierwszy punkt. Do trzech zwycięstw gramy, przypominam. Jeszcze. Podanie. I lecisz. A, nie doszedł. Co to było? Gol!
Samobój.
Samobój!
Dziwne.
Może jakąś edycję bym zrobił.
Kiedy był ostatni raz, bo nie pamiętam już.
Z rok temu.
O!
Gol! 2-0.
Ja!
Przestrzelił to.
Dobry strzał. Grosicki, to jest nadzieja.
No zobaczymy, czekaj.
Tak jak w Manchesterze Ronaldo. O.
A go przepchał.
No, nie do końca.
Co się dzieje?
Mamy.
Nie ma!
Nie! Kurzawa!
Złapał to!
Może teraz zaatakować skrzydłem.
No.
Bez faulu, czyściutki odbiór.
Co się to? Co to było teraz?
Ale pięknie!
Ja myślałem, że jest rożny.
To było super.
Ja myślałem, że jest rożny w ogóle.
Nie?
Piękna akcja.
No to było mega.
Jestem w szoku.
Ale brama.
Jak po sznurku.
Kurde. O.
Tak samo jak teraz, widzisz?
To było wypuszczenie stare, widzisz, już za mocno trochę.
O racie, przepchał, ty.
Fu.
Twardo.
Ślizgi są bardzo dobre.
Nawet nie ma <laughs> faulu, ty.
No wygrał tą piłkę gość.
Patrz, jak działa, to jest dobre.
To jest, jak ktoś jest na kontuzji, dajesz go w FIFA, to on też może mieć kontuzję.
Potem ma szybko może mieć kontuzję. Dobra.
Sędzia stosuje korzyść i teraz Pogoń Szczecin przed dużą szansą.
Niedobrze.
Przy piłce, czy zaryzykuje indywidualny rajd?
O, ładne to było.
O, ale to było wzorowe.
To było bardzo ładne.
Przepięknie wjechali.
Świetne, prostopadłe podanie.
Co ty zrobiłeś teraz, ty?
Strzał po drugim słupku, no.
Coś zrobić. Pogoń może teraz zaatakować skrzydłem.
Dobrze, że tego nie było faulu, do tego... Dobrze, że... Patrz, jaka walka.
Nie! Do końca.
Do końca gramy, ty! Co się dzieje? Wybij to...
Jaki ping-pong, stary.
Nie!
Nie!
Ja!
Co?
Podsumowanie to było piękne, to było podsumowanie.
Ale przyps. Dwa długie podania i mamy sam na sam. Jeszcze jedno.
Typowo. Skali go.
Patrz, jak się robię.
Dwa podania już jest już.
Teraz.
Wziął na siebie teraz rozegranie tej akcji.
Centrostrzał? A nie, V.
Nie, faul.
Od bramki. I będziemy mieli rzut wolny dla Pogoni. Zagrywa z wolnego piłkę w pole karne. No i nie udało
No!
Ale nie.
Jeszcze było blisko.
Pierwszorzędna teraz parada, pierwszorzędna.
Dobra, panie Turek, kończ ten mecz. Ile on doliczył, ty?
Tak, mówiłem?
No.
Jeszcze strzeliłem na 3-4. Ale jaja. Szkoda.
Zobaczę sobie na takiego
No ładny mecz, drugie zwycięstwo Kuby. Jeszcze jedno i wygrał.
Tak, jeszcze jedno zwycięstwo. Jacek Kurski dał nam chłopie donata.
Jacek Kurski?
<laughs> Gość został chłopie.
1-7-4?
Jacek Kurski!
I chuj ci wciąż.
Ale to nie streamować te odcinki takie właśnie w terenie, to wtedy będziemy...
Ale...
Ale akcja! Ale go znalazłem. Patrz, co się dzieje. Ta twoja taktyka jest fatalna.
Nie, moi piłkarze zaraz się, wiesz, odpalą.
2-0, dziękuję.
Ach, niedobry początek.
O!
O kurde.
To było niebezpieczne.
Jaka konta.
Chyba nie da się gorzej zacząć meczu.
Ej, nie dobra, czerwona kartka.
Nie da się gorzej zacząć meczu, nie? Niż Damian.
Dwa gole w plecy i jeszcze czerwona kartka. No, scenariusz się zapowiada naprawdę brutalny.
W tej sytuacji nie ma się nad czym namyślać. Takie wejście.
Z wolnego? Da się strzelić gola z wolnego w FIFA?
GOL! Da się, da się.
No nie. Patrz, jakie podanie.
O, dobra.
O to chodzi.
Ale fatalnie było. Mieli wyjść wszyscy, a...
No i co? 13 minuta, ja już nadrabiam, stary, z czerwoną kartką. Pięknie. Moja niezawodna taktyka.
Jak to wygrasz? Daję ci stówę, chłopie.
No dobra, dzięki.
Autentycznie. Jeżeli to wygrasz ten mecz ze mną, daję ci stówę.
Dzięki. Dobra, no to dzięki.
Bardzo szybki jest.
Mega szybki jest ten Aubameyang w tej FIFA. Że on nie jest taki dobry.
Ale to zrąbał, ty.
No, to była seta.
Ja to robię pres, chłopie.
Spalony. Jo, nie było, nie było.
Nie było spalonego! Co tu się dzieje?
Tak.
Uff.
Nad linią obrony. Groźnie.
To jest to!
Dobra.
To jest Modric. 35 lat i forma życia, nie? Sztos.
Jest dobry gościu, no. Faktycznie.
Sztos. Przebrama Modricza. Hit.
Piqué tam podnosi rękę, że niby spalony.
Co? Nie może być chyba spalonego już.
Ale nie było spalonego przecież. Patrz, jaka ładna w ogóle kamera.
Ale ładnie no, sztos. Przeakcja tu, jocho brama.
No dawaj, dawaj.
Pięknie. Chciałem zobaczyć.
Ale ładny.
O, ale na jeden poszedł.
Powinno się wprowadzać piłkę pod bramkę rywala.
No, to się tak.
Brameczka. Na raz.
Kurczę.
Czy Benzema wykorzysta wolne miejsce na boku?
Tak. Do pustej potrafię podawać, nie? Ja.
Moja stary.
Obronę tym podaniem.
Leci, leci. Ja!
Ej, dobrze, że zmieniłem stopera.
Co tu się stało?
Dobrze, że zmieniłem stopera. On wszedł teraz i dostał czerwoną.
<laughs> Ale jaja.
Ale beka.
Długo sobie pograł.
5 minut. Ale musiałem, bo byłby gol, stary. Potem zrobić skróty z tych meczy.
Patrz. No wiem.
Lepsze akcje i dać jako filmik normalnie.
Film. Wiem.
Bo tu się naprawdę dużo dzieje dzisiaj. Ale słupek!
Gol!
Ale numer!
Ale słupek, nie? Z wolnego znowu.
Kurde!
I niedługo będą skróty z najlepszych akcji.
No skróty będą fajne, bo tu naprawdę są takie akcje, że...
Patrz!
O!
Uuuu!
Pod nogami!
Ale brama w ogóle!
Ty, przebrama!
Może teraz dobrze dograć do partnerów. Jest podanie w tercji ofensywnej.
Co ty robisz? Gdzie ty biegniesz?
Tak, samobój!
Nie!
Niedobre wybicie.
No ciężko ma, patrz.
Sam na sam od połowy?
Są sam na sam do połowy.
Nie! Serio? Nikt go nie dogoni, żeby go skosić.
Niestety nie.
Uwaga, wychodzi sam na sam.
A, to zrobiłeś.
Pięknie zakończona akcja.
Na spokoju, kurde. 7-4, jaki mecz.
Czyżby był koniec? Ostatnia akcja jeszcze będzie.
Nie zdążę.
Na zakończenie.
Myślę, że skoszę.
Na zakończenie tych meczy.
Nie skoszę już. Ale 8-4.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dzięki.
Bardzo dziękuję za mecz.
O, trzy dobre mecze, kurczę.
Dziękujemy za oglądanie, naprawdę. Za wspieranie, za tak liczną oglądalność. Bardzo dziękujemy.
Mega, mega, no.
I do następnego odcinka, tak?
Emocje były fajne, no. Mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczyska.
Siemano.